Nawet jeśli przyjmiemy, że Roman Ż. i Marek K. mieli znaczące wpływy, to przecież Suszek był tą publiczną twarzą firmy. To on podejmował strategiczne decyzje, które miały realny wpływ na jej losy. Mam na myśli choćby tę relokację giełdy najpierw na Maltę, a potem do Estonii. To były przecież reakcje na działania polskiego regulatora K N F-u, który wpisał BitBay na listę ostrzeżeń publicznych. To były odważne, strategiczne ruchy, wymagające i wiedzy, i determinacji. Czy figurant podejmowałby takie decyzje? Jego aktywność medialna, budowanie tego wizerunku króla kryptowalut, to wymagało autentycznych umiejętności zaangażowania. Być może początkowo był głównym motorem napędowym, tym wizjonerem, który stworzył coś wartościowego, a dopiero w później, w miarę wzrostu skali i pojawienia się no, ogromnych pieniędzy, jego wpływy zaczęły maleć na rzecz partnerów z zaplecza. To jest dość częsty scenariusz w biznesie, założyciel traci kontrolę nad swoim dziełem.